Kurczę.
Nie, nie. Czekaj, ja coś z tym zrobię zaraz.
Już jesteś na żywo.
Co?
Już na żywo jesteś.
Mm. Dobra, jest dwadzieścia procent, damy radę.
Co to za zdjęcie?
E, mamy to mleko. Całe. Albo... Nie, no kurde.
Co to się stanęło? O, o.
O, o papier wezmę. No złaź tu na dół, nie wiem. Siedzisz tam na tej górze.
Bez lipy. Weź czasem zejść na dół chociaż. O, jestem tu. O. Co tu się dzieje? Niski poziom baterii.
To weź ten niski poziom zużycia. O, no właśnie.
A, ta jedna osoba to ja. Ha.
Słyszysz, co my mówimy?
Słyszę. O, zostawię lajka. Normalnie. Ej, ale słów tu na koniec sto sześćdziesiąt jeden. Ej! Nieźle.
O!
O, trzy osoby, ja nie mogę. Pupek, siema, siema Pupek.
Ała, a mi się nie chce. Chyba zaraz spać pójdę.
Weź się, weź się pokaż.
Cześć i czołem.
Pytaj skąd cię wziąłem. <laughs> Weź coś gadaj. Jedna osoba ogląda.
No, <laughs> no to pewnie mały. O, dawaj, weź zejdź, to nie wiem. Coś się będzie działo.
Bez lipy, chodź tu. Szachy miały aktualizację.
Szachy miała aktualizację po dwóch tysiącach lat.
Co jest? Ja nie mogę, szachy z aktualizacją. Wow, pół gigabajta wykorzystałem.
Dwie osoby.
Dwie osoby. Witamy, pozdrawiamy.
O, o.
Ja nie mogę, ależ emocjonujący streamek. Zjadł, zjadłem wodę.
Wiesz co, mi się chyba nie chce streamować.
Co ty gadasz?
Adios.
Frajeros.